Dziś chcę porozmawiać z Wami o tym, czy ładna naklejka jest równa dobrej inwestycji. Ale zanim to ja się przedstawię dla osób, które mnie totalnie nie znają i są tu po raz pierwszy. Cześć, ja jestem Szymon, a to kanał stricte związany z inwestycjami na Steamie, gdzie dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem z ponad 2000 publiką, więc jak chcesz do nich dołączyć, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, a my bez przedłużania przechodzimy do filmu. Często widzę w komentarzach opinie typu: zainwestowałbym w Mouse Paryż, bo wyglądają świetnie, więc na pewno przynoszą zysk w długim terminie. Ale czy dobra naklejka pod inwestycje faktycznie musi być ładna? Oczywiście, że nie. Spójrzmy na przykład naklejki z Paryża 2023. Są naprawdę dobrze zaprojektowane i wizualnie prezentują się znacznie lepiej niż dwójka rywalek z najnowszych eventów. A mimo to, to są zazwyczaj tańsze na rynku. Dlaczego? Wielu inwestorów wciąż wierzy w zasadę, że ładna naklejka równa się dobra inwestycja, mimo że mają przed oczami przykład, który po prostu temu przeczy. Dlaczego tak myślą? No tego niestety nie wiem, ale wiem jedno. Większość początkujących inwestorów patrzy na inwestycje i wyłącznie jeżeli chodzi o wygląd danej naklejki, a to zdecydowany błąd. Naklejka może wyglądać pięknie, błyszczeć się we wszystkie kolory tęczy, ale to wcale nie oznacza, że będzie dobrą inwestycją. Na jej wartość wpływa po prostu więcej czynników, taka jak otwieralność kapsuł. Jeżeli ta naklejka jest z kapsuły, która ma przez cały okres trwania promocji 140% ROI, opłaca się jej otwierać, na rynku jest jej multum, no to nie dziw się, że w długim terminie, nawet jak jest piękna, nie zrobi ci olbrzymich wyników. Im częściej ludzie otwierają daną kapsułę, tym więcej jest szans na trafienie właśnie tej naklejki, więc później na rynku pojawia się jej po prostu dużo i ma problem z wzrostem cenowym. Później ilość dostępnych takich naklejek może być bardzo dużym utrudnieniem, jeżeli chodzi o wzrost. Wracając do naklejek z Paryża 2023, są one naprawdę ładne, ale ich ilość na rynku jest naprawdę ogromna, co sprawia, że nie mają dobrego potencjału do wzrostu. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona pirateswap. Jest to strona, na której możesz wymieniać swoje skiny na nowe. Nie wliczają oni tam cen naklejek, floatów czy chociażby charmów, więc można znaleźć naprawdę coś fajnego dla siebie, jak i znaleźć jakąś dobrą okazję inwestycyjną, bo czasami są naprawdę tanio wycenione skrzyneczki. Oczywiście, jeżeli chcecie coś naprawdę tanio kupić, no to wpiszcie sobie mój kod CS Inwestycje, który daje Wam 35% bonusu, więc naprawdę polecam sprawdzić pirateswap. Link oczywiście w opisie. Warto też pamiętać, że każdy ma inny gust. Dla jednej osoby na przykład naklejka The Mongols będzie wyglądała świetnie, a dla innej będzie ona kompletnym bublem, który komuś nie wyszedł i którego nigdy nie użyje na swojej broni. Właśnie dlatego statystyki są kluczowe. My jako inwestorzy nie powinniśmy się kierować tym, jaki my mamy osobiście gust i co nam się podoba, a co nam się nie podoba. Ważne jest to, co podoba się większości, a niekoniecznie jednostkom. Jeśli dany wzór naklejki jest popularny wśród graczy, to jej cena może wzrosnąć tylko przez to, że będzie często naklejana przez inne osoby niż ty.
I niekoniecznie ona musi tobie osobiście się podobać. Przykładem Cloud9 Holo Unfair. Jest to naprawdę ładna naklejka, ale czy dobra inwestycja? No, może i tak, ale mogłaby być lepsza. A dlaczego? Powodem jest to, że drużyna Cloud9 pojawiła się prawie na każdym majorze i ma mnóstwo innych naklejek. Konsument ma ogromny wybór, więc no niekoniecznie będzie kupował tą naklejkę, bo może mieć inne gusta niż my i dla niego będzie ładniejsza ta naklejka lub ta naklejka. Cały ten film nie ma na celu mówienia ci, że wygląd naklejki nie ma znaczenia. No bo on w jakimś sensie ma, no bo to jest dalej rynek konsumencki. Ale istnieją też inne ważne rzeczy niż ładny design. Nie oznacza to z automatu, że jest to dobra inwestycja, jeżeli ma ładny design, ale warto brać to pod uwagę, jak i brać uwagę cały inny background. No bo to jest cała esencja inwestowania. To, co nam się podoba, to, co nam osobiście się podoba, nie musi się podobać większości. A to my musimy się dopasować do rynku, jako inwestorzy, a nie rynek do nas. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.